Rosłońce z nami liczyć musisz się. Nie pytaj więc, kto wygra, nie.
Cześć, za nami pierwszy dzień wyścigowy. No niestety na pięć startów udało nam się tylko zająć dwa drugie miejsca i jedno trzecie. No ale ogólnie hmm, jestem zadowolony, jak konie się zaprezentowały. My nie robimy galopów ostrych z wiosny i lekko są wprowadzane, także się powinny popoprawiać trochę. I na pewno najgorzej biegał Johnny Double. On ma nieraz takie wpadki, że nie wiadomo dlaczego nie chce lecieć, ale jakby łączy się z bólem z trenerem Janikowskim, którego God of War też źle przeleciał i to przecież są dobre konie. A miały jakiś y, trudny dzień e, e, akurat w dniu inauguracji. No i Johnny'ego tam, on jest w trzeciej grupie, narzekałem na jego wysoki handicap. Teraz gdzieś go zapiszę do trzeciej grupy i jak sobie odpocznie i gdzieś tam będziemy walczyli do, na dole klasyfikacji. E, w nagrodzie Andersa pobiegł nasz Montenegrin i tak specjalnie go zapisaliśmy na tysiąc osiemset. Nawet pomysł był taki, że jak się dobrze spisze, to mu mm, to go możemy zapisać do wyścigu o nagrodę Rulera na tysiąc sześćset. Niestety e, nie ma szybkości i będziemy mu szukali dłuższego dystansu. Taki tempowy koń bez błysku, także mm, no tak może nam go się uda rozkręcić do derby. Jeśli nie, to skreślimy go z listy. No i Fragnar to był taki pierwszy koń, który nam naprawdę zrobił dużą radochę, bo mm, zajął dobre drugie miejsce. Trochę dla niego za krótki dystans, on woli dłużej trochę biegać. No i naprawdę postraszył tego Rasmiego i mm, jakby tanio skóry nie sprzedał, dobrze przeszedł. Na dzień dobry, super wyścig i jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak samo z Perfect Position, która mieliśmy taktykę taką no, luźną, żeby nic z nią nie robić, tak jak się wyścig ułoży. Tak się ułożył. E, przyszedł drugi koń, poprawił. Musieliśmy respektować tempo. Trochę końcem stanęła, ale to dobry prognostyk. Ona jest z lekkiej pracy, bo sama jest lekka, lekko pracowała. I no, na pewno zasłużyła na start e, mm, wyścigu o nagrodę wiosennym, czyli polskim klasyku tysiąc Gwinei. I pewnie ją tam zobaczymy w zapisie. No i fajnie też biegała Invisible Angel, pomimo nadwagi. Mm, no w zeszłym roku mówiłem, że Biegała pod wagą sześćdziesiąt jeden kilo i sobie nic z tego nie robiła, także teraz podobnie jest. Ona jest nieduża, ale silna i, i ta waga jej tak jakby nie przeszkadza. No i y, wybieramy się do Wrocławia. Będzie biegała Mała Inflacja i Betfan. Mała Inflacja no biega tutaj po to, żeby towarzyszyć Betfanowi w podróży, jakby dla niej. To mi się wydaje, że wszystko jedno, gdzie ona zadebiutuje i w jakim wyścigu. Na razie jest bardzo słaba i może przez zimę się coś zmieniło, ale wątpię. No, generalnie tak jak mówię, no, pewnie będzie tam w ogóle się nie liczyła. A Betfan no, też trafił na niezłe konie, ale na pewno będzie łatwiej mu tu na tysiąc dziewięćset we Wrocławiu niż w Warszawie na tysiąc czterysta z szybkimi przeciwnikami, także liczymy, że ten Betfan dziś będzie widoczny. No i dalej to, co nas czeka, będzie drugi dzień wyścigowy, tylko niedziela. I w, w wyścigu uczniowskim pobiegnie Ozzy King. On jest trochę trudnym koniem, potrzebuje bata, a i dlatego jedzie Simik, który ma na pewno zdecydowanie mocniejszy posył i, i jak go potrafi postawić na chód, to miejmy nadzieję, że, że koń się tutaj dobrze pokaże. Na pewno wyścig uczniowski to jest zawsze jakaś jedna wielka niewiadoma i loteria, a, ale to ten Ozzy King to dobry koń, myślę, że jeżeli nawet nie wygra, to, to na pewno będzie dobrze biegał. No i Don Luigi, na którego czekamy już naprawdę bardzo długo. On przez zimę się zrobił trochę taki bardziej fit, bardziej twardy, bardziej taki otrzaskany i y, mam nadzieję, że, y, że to y, w tym sezonie się pokaże z dużo lepszej strony i na to liczymy. Czekaliśmy na niego dwa sezony, dwa lata, także jak nie teraz, to kiedy? No i niech zacznie się wspinać w jakichś tam swoich możliwościach, to bym był naprawdę bardzo zadowolony. No i na Grodzie Skowronka to jest dla polskiej hodowli wyścig, pobiegnie um, Diafora i Farhad. Diafora przyjechała w zimę, to klacz, która wygrała dwa wyścigi eksterierowe. <clears throat> I myślę, że ciężko jej będzie z wiosny, bo na pewno ten sezon w zeszłym roku ją kosztował. I, no i chcemy tak ją łagodnie wprowadzić w sezon. Pojedzie uczeń z ulgą wagi, który powinien sobie na niej poradzić. Nie będziemy jej przymuszać do niczego, niech sobie mm, spokojnie tam galopuje.
No i Farhad, jak będzie w dobrej dyspozycji, to ma szansę tutaj po, powalczyć. To też jest taki trudny koń do przeprowadzenia i mu się musi ułożyć wszystko po jego myśli, to to dopiero wtedy jest widoczny. I na koniec dnia mamy jeszcze dwa konie. Polish Warrior na tysiąc sześćset. No też bym wolał trochę dłuższy dystans, żeby mógł jakby więcej galopować i dopiero przyspieszyć na końcu. tysiąc sześćset w zeszłym roku mu wyszedł nawet taki start na tysiąc sześćset i, i powinien, myślę, że i tutaj sobie uporać się z dystansem. Gorzej będzie z przeciwnikami, ale miejmy nadzieję, że, że powalczy. No i pobiegnie w siódmej gonitwie Intonacja. E, to jest wyścig dzielony, tam strasznie dużo koni się zapisało, dwadzieścia kilka. Nasza Intonacja mm, ma, ma mało doświadczenia, biegała jeden wyścig w zeszłym roku na tysiąc dwieście. A jakby nie ma ani wyścigowego, ani dystansowego doświadczenia i myślę, że musi się jeszcze trochę uczyć, ale to taka klacz z, y, urosła nam mocno i trochę poszła do przodu. Mam nadzieję, że będzie gdzieś widoczna w jakiejś rozgrywce, to już bym był naprawdę usatysfakcjonowany, jak by się załapała do pierwszej piątki. No i to tyle. I tak jak e, zawsze chodzi, wchodzimy spokojnie w sezon. Najważniejsze, że konie z pierwszej dwu-, z pierwszego dnia wyścigowego wróciły zdrowo do domu. Wszystkie normalnie już pracują i, mm, i jedzą. Także mm, czekamy na następne starty, aż te nasze konie zaczną powtarzać. I na pewno w drugich, trzecich startach będzie im dużo, dużo łatwiej. Także trzymajcie kciuki, pozdrawiam. Szybka akcja, bo y, dużo roboty. Każdy, wolny weekend wszyscy mają wolne. A my w stajniach mamy więcej roboty. Jak to jest skonstruowany ten świat? Nigdy nie było i nie będzie sprawiedliwości. Trzymajcie się. Miłego wypoczynku weekendowego.